Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Liceum Ogólnokształcącym numer jeden w Oławie. W tym roku rozpoczynamy już piątą edycję śniadania dla pierwszoklasistów.
Ideą naszego śniadania jest powitanie uczniów tak, jak wita się miłych gości. Dlatego właśnie stół suto zastawiony, miła atmosfera. My jako stali bywalcy chcemy powitać pierwszaków właśnie wśród nas. Zapraszamy Was dziś do wspólnego grona i robimy Wam, klasy pierwsze, miejsce wśród nas.
Jesteście w naszej szkole już prawie miesiąc i mamy nadzieję, że od dziś poczujecie się już nie jak goście, ale jak domownicy, swobodnie i bezpiecznie.
I życzę Wam, żeby te trzy lata pobytu w tej szkole upłynęły Wam w pracowitej, ale też i dobrej, przyjacielskiej, miłej atmosferze, żebyście potrafili dogadywać się i między sobą nawzajem, i z gronem profesorskim, żeby ten pobyt tutaj nie był zmarnowany.
Bardzo serdecznie chciałabym przywitać naszą specjalną klasę, czyli klasę ekspercko-sponsorską, która też dzisiaj będzie miała swoje zadania do wykonania. Jesteście Państwo z nami już rzeczywiście od początku, zawsze możemy na Was liczyć. Nie życzę Wam, żebyście tyle lat pozostali w tej szkole, co ta klasa, ale mam nadzieję, że dla Was ten pobyt będzie ciekawy. Mam nadzieję, że te trzy lata wystarczą, byście się w tej szkole zakochali. Wszystkiego dobrego.
Smakuje lepiej niż obliczanie liczby pi.
Zapraszamy na scenę klasę pierwszą A, profil humanistyczny.
Poznaj tą pracę, miesiąc z nimi razem, dobrze się czujemy i żeglujemy. Silna osobowości, moc odmienności, to co nas dzieli, łączy i dzieli. Puma zawsze razem, Puma zawsze razem.
Zapraszamy klasę B, profil biologiczno-chemiczny.
My biochemii wiemy, jak genetyka działa, co do czego dodać, by wybuchła cała sala. To jest ta chemiczna krew, to jest ten biologiczny zew. Mamy to, czego nie ma nikt z was, bo jesteśmy jedną z lepszych klas. Przystojni chłopcy i ładne dziewczyny szukają u nas idealnych par.
Pierwszą C, Matwis język.
Don't feel like thinking about school, so leave the message on the roof. Monday we'll be ready to have it. Na siebie pozazdrościsz nam, razem świetnie dogadujemy się.
Pierwszą D, Matwis Informatyka.
Ja jestem stożkiem, tak, na pewno stożkiem, tak, tak mądrym stożkiem, dobrze to wiem. Ja jestem stożkiem, tak, na pewno stożkiem, tak, tak mądrym stożkiem, dobrze to wiem. Ja jestem stożkiem, tak, na pewno stożkiem, tak, tak mądrym stożkiem, dobrze to wiem.
Zapraszam klasę pierwszą E, biznesową.
U S B ma nas w opiece, teraz nie jesteśmy sami.
To my klasa biznesowa, kreatywna, pomysłowa. Inicjatyw mamy kupę i wychowawczynie super.
Nie wychowawczynie super.
Un movimiento sexy y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba.